Witajcie na kanale Detektywa Historii. W dzisiejszym odcinku zbadamy sprawę dotyczącą tego, czym w epoce średniowiecza był system wasalno-lenny, zwany potocznie feudalnym. Samo słowo feudalizm powstało na podstawie łacińskiego słowa feudum, oznaczającego lenno. Z kolei lenno to określenie majątku ziemskiego, a od pewnego momentu także i całości stosunków pomiędzy seniorem a wasalem. Od czasów rządów Merowingów, a następnie Karolingów, jeśli nie wiesz, o kim mowa, to obejrzyj jeden z moich pierwszych filmów, tutaj pod linkiem, rozpowszechniony był system komendacji, który był swoistym zapożyczeniem zasady panującej w prawie rzymskim, określanej jako prekarium. Komendacja polegała na tym, że wolny człowiek, ale pozbawiony środków do życia, oddawał się pod opiekę, czyli komendował osobie wpływowej i zamożnej. Relacja przybierała wtedy charakter wzajemnej zależności, ponieważ oddający się w opiekę obiecywał służyć wiernie do końca życia swojemu dobroczyńcy, a ten z kolei otaczał dozgonną opieką, wyżywieniem i odzieniem swego sługę. Zwyczaj komendacji dotyczył także stanu rycerskiego. Mianowicie wojownik przyrzekał wierność, zbrojną pomoc oraz składał hołd, wkładając w ręce swojego pana swoje złożone dłonie, co miało oznacza, oznaczać em, wspomnianą bezwarunkową wierność. Komendującego się nazywano wasalem, a tego, który tę komendację przyjmował, seniorem. Tak wyglądało to w kręgu tradycji frankijskich. W średniowieczu panowała zasada, że państwo jest prywatną własnością władcy, do którego należała cała ziemia w obrębie królestwa. Z czasem władcy, którymi byli królowie, jak i książęta, zaczęli przekazywać pewne części swoich majątków ziemskich rycerzom, duchownym czy dworzanom. Zwyczaj ten miał zapewniać poparcie dla władcy wśród reprezentantów tychże warstw społecznych, ale też możliwość dobrego wykorzystania każdego kawałka ziemi. Wasal miał bowiem obowiązek na wypadek wszelkich problemów służyć swojemu seniorowi radą oraz zbrojnie wraz z całym podlegającym jego komendzie wojskiem. Oczywiście sam wasal musiał jeszcze za własne pieniądze zakupić cały rycerski sprzęt, czyli broń, zbroję, no i często też konia.
Jakikolwiek sprzeciw wobec woli seniora uznawany był za zdradę, zwaną felonią z języka francus- francuskiego, co na język polski możemy przetłumaczyć jako wiarołomstwo. Kary wobec takiego zachowania były surowe i miały charakter zarówno praktyczny, jak i symboliczny, aby odstraszyć innych od podobnych działań. Chcecie przykłady takich kar? Proszę bardzo. Zacznijmy może od pierwszej. Senior mógł odebrać wasalowi jego ziemię, czyli lenno, i wszelkie związane z nią prawa oraz przywileje. Po drugie, wasal mógł zostać wygnany z ziem seniora, a jego imię okrywało się hańbą. Po trzecie, oprócz utraty lenna, zdrajca tracił cały swój majątek, który przechodził na rzecz seniora. Po czwarte, w poważnych przypadkach zdrady mogła pojawić się nawet kara śmierci. Dokonywano jej różnymi metodami, stosowanymi w zależności od lokalnych zwyczajów, no i oczywiście stopnia zdrady. No i po piąte, zdrada była postrzegana jako zniewaga honoru. Wasal mógł zostać publicznie upokorzony, na przykład poprzez rytuały symbolizujące jego degradację społeczną. W punkcie czwartym nie chciałem wchodzić w szczegóły z wiadomych powodów, ale tutaj mogę Wam podać kilka przykładów. Takim rytuałem symbolizującym degradację społeczną mogło być na przykład publiczne odebranie insygniów władzy, na przykład miecza, pasa rycerskiego lub pierścienia poświadczającego status społeczny danej osoby. Kolejnym przykładem mogło być zniszczenie herbu oraz pieczęci rodowej, na przykład poprzez publiczne ich spalenie. Na koniec jeszcze dodam o rytuale odbierania na oczach zgromadzonych gapiów pasa rycerskiego, a następnie teatralnie łamania miecza wasala, który dopuścił się zdrady. Brutalne to były zwyczaje, ale chyba nie najsurowsze, jeśli spojrzymy na szeroki kontekst kar za zdradę w historii świata. Powróćmy teraz do średniowiecznego życia seniorów i wasali. Choć na początku funkcjonowania tych zwyczajów lenno, czyli ziemia nadawana przez seniora wasalowi jako swojego rodzaju rekompensata za wierną służbę i pomoc zbrojną, nie była rzeczą obowiązkową, to jednak z upływem lat weszła na stałe do obyczajów obecnych w relacjach obu stron. Nadanie lenna odbywało się podczas uroczystości nazywanej hołdem lennym. W jej trakcie wasal klękał przed seniorem, łapał jego dłonie i następnie składał uroczystą przysięgę wierności. Natomiast senior wręczał wasalowi symbol nadania lenna, którym mogła być na przykład włócznia, chorągiew lub dokument potwierdzający zawarcie umowy.
Wiele tego typu wydarzeń zostało uwiecznionych na obrazach. Przykładem może być obraz Jana Matejki pod tytułem Hołd Pruski. Zobaczcie. System lenny rozpowszechnił się w wielu krajach średniowiecznej Europy i wykształcił system zależności między poszczególnymi seniorami i wasalami. Tę strukturę nazywamy drabiną feudalną, na której szczycie zawsze znajduje się władca, czyli suzeren, i był on jedyną osobą, która nie była niczyim wasalem. Natomiast każdy niżej sytuowany wasal już mógł zostać seniorem dla kogoś innego. Czyli na przykład hrabia lub baron będący wasalami suzerena mogli być seniorami dla rycerzy. Najniżej drabiny feudalnej znajdowali się tradycyjnie biedni, niedocenieni chłopi, którzy podlegali właścicielom ziemi, którą uprawiali, lecz nie składali nikomu hołdu lennego i jednocześnie zwykle nie mogli opuszczać zamieszkiwanej i uprawianej przez siebie ziemi. W społeczeństwie średniowiecznej Europy doszło do podziału społeczeństwa na stany. Było to możliwe na podstawie nadawania przez władców tak zwanych przywilejów, a więc szczególnych uprawnień określonym osobom lub grupom społecznym. Pierwszym nad wyraz uprzywilejowanym stanem było duchowieństwo, które zwalniane było z większości podatków, a także, co bardzo istotne, posiadało możliwość tworzenia i podlegania pod własną jurysdykcję, a nie królewską. Drugim stanem było rycerstwo, po czasie przekształcone w szlachtę, również szeroko uprzywilejowane. Posiadali prawo do pełnienia ważnych funkcji państwowych oraz bycia właścicielami majątków ziemskich. Osobnym stanem było mieszczaństwo, które zyskało prawo do samodzielnego zarządzania miastem, tworzenia takiego samorządu, jednak musiało płacić daniny właścicielom takiego miasta. Ostatnim i najliczniejszym stanem, najmniej wpływowym pod względem politycznym, byli chłopi, którzy, jak już wiecie, musieli pracować na ziemi swojego pana i podobnie jak mieszczanie, musieli temu pła- panu płacić daninę. Historia społeczeństwa epoki średniowiecza opiera się na feudalizmie i warto zrozumieć, czym było dane zjawisko. Natomiast kwestię oceny takiego modelu pozostawiam Wam samym. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to możesz pomóc mi na wiele różnych sposobów realizować swoją pasję. Subskrypcja, łapka w górę, komentarz czy udostępnienie mojego filmu dalej zwiększa zasięg i pozwala mi dotrzeć do szerszego grona odbiorców, dzięki którym zyskuję motywację do działania. Więc jeśli zdecydujesz się na taką pomoc, to będę Ci bardzo wdzięczny, szanowny widzu.
Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!